Witam wszystkich na aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Dzisiaj bardzo krótko omówimy sobie tylko Ethereum i Bitcoina, a resztę altów omówimy sobie na naszym forum, na webinarze Sylwii, który zaczyna się o godzinie 20. Także wszystkich bardzo gorąco i serdecznie zapraszam do obejrzenia i na pewno tam wszystkie alty zostaną omówione, które sobie życzycie i tam też będą analizy wrzucone na naszym forum. Przejdźmy już sobie szybko do wykresu Bitcoina. Jednodniowy interwał oparty na kręgach. Widzimy ładne wybicie powyżej średniej dwudziestki, co jest takim dość byczym sygnałem. Pierwsze wsparcie wynikające z 200 EMA kroczące z 27 997. Niemniej jednak widzimy tutaj krąg, do którego się zbliżamy. No i jutro następuje przekroczenie tego kręgu. Także historycznie przekroczenie czerwonych kręgów wiązało się ze spadkami, tak? Zobaczymy, co to nam przyniesie jutro, ale jest to jakiś taki sygnał, który ostatnimi czasy się sprawdzał. Przekroczenie tutaj spadek, przekroczenie niebieskiego wzrosty. Wzrosty też zostały zatrzymane tutaj na niebieskim kręgu, tu pojawił się opór. Widzieliśmy, jak nam zwróciło cenę w dół, tutaj przekroczenie czerwonego kręgu i spadek. Także no, będziemy obserwować, zobaczymy, czy ponownie ten krąg zadziała i zobaczymy ten ruch spadkowy. Przejdźmy do kolejnych wykresów Bitcoina. Widzimy, że zatrzymała nas idealnie ta strefa, którą tutaj sobie wyznaczyliśmy na ten moment. Jej wybicie uważam, jeżeli wybijemy, to mały przystanek na 27 500, natomiast następny target to jest tutaj 27 890. Zaraz pokażę, dlaczego tak uważam. Mamy tutaj mierzenie całego ruchu spadkowego. Mamy tutaj 886 i zmierzymy sobie ten ostatni impuls spadkowy, który mieliśmy. Tak, mamy tutaj 161, czyli silny klaster, na którym jeżeli wybijemy ten klaster, no to następny cel to jest mierzenie zewnętrzne 127, czyli 27 890. Tak uważam, że tak to się może toczyć, jeżeli będziemy kontynuowali ten ruch wzrostowy. Natomiast wsparcia dla ceny, no tutaj mamy teraz 26 196, 26 876. To są takie poziomy wsparć na Bitcoinie, wynikające z tego wykresu. Co tutaj ciekawego jeszcze jest na tym wykresie, Mamy interwał H4, tu było 2 razy 161 z H4 z tych wcześniejszych mierzeń. Ta strefa została wybita, widzieliśmy, że tu był przystanek, ale wybiliśmy tą strefę i wychodzimy górą. Także tutaj nam te mierzenia puściły. Ja może zmienię, usunę już te mierzenia, bo one już są rozjechane, także tutaj nie ma sensu się na nich skupiać. I teraz dla mnie takim targetem jest 27 445, nadbicie tego poziomu do 27 560, ponieważ mamy tutaj bardzo duże liquidity do zebrania. I następny poziom liquidity jest tutaj w tej strefie 28,99, 28 300, czyli ten przedział cenowy będę obserwował jako kolejne miejsce, gdzie będę próbował podłączyć się pod shorta, ponieważ uważam, że te spadki będą kontynuowane. Natomiast im wyżej podbijemy, tym niżej później zejdziemy. Także tak to widzę na ten moment. Gdybyśmy tutaj się odbili ponownie i zebrali tylko tą płynność rynku, no to maksymalny zasięg tych spadków to w okolice 24 700. Natomiast jeżeli wybijemy tutaj wyższe szczyty, tam nawet w okolice 20, 29 200, no to jest szansa wówczas na głębsze zejście. Niemniej jednak, no ja uważam, że to, co Bitcoin miał wycisnąć w tym roku, czyli te 32 tysiące, to jest poziom, który został osiągnięty i myślę, że to zostanie na ten moment szczytem. Chciałem jeszcze pokazać jedną rzecz tutaj na Bitcoinie. Usunę te mierzenia już. Jesteśmy na 0,5 całego tego ruchu, ale to będziemy sobie później omawiać. Mamy tutaj 25 100, wsparcie wyznaczone i teraz jak sobie oddalimy wykres, tak, tu mamy strefy, w których nam się ten Bitcoin porusza, takie strefy konsolidacji. Zrobiliśmy opcję, także możliwość dojścia do 28 593 jak najbardziej, ale tutaj pojawia nam się taka formacja, już kiedyś o tym to pokazywałem, tak? Formacja głowy z ramionami. Ramię lewe, głowa, tak? I to ramię prawe tutaj nie wybijające tego szczytu na, przejdziemy niżej trochę. I mamy taką głowę z ramionami, która no, jest prawdopodobne, że zadziała, także warto to brać pod uwagę i wówczas no, zasięg tego spadku, jakbyśmy sobie pomierzyli cały ten ruch od szczytu do tego dołka, Ramię no 8, 8, 6, tak? Także tak to widzę i wtedy byśmy mieli głowę z ramionami, wówczas zejście tutaj, jeżeli wybijemy ten poziom, no to kontynuacja ruchu spadkowego i aktywacja scenariusza głowy z ramionami. Natomiast to jest taka melodia przyszłości. <clears throat> Ja pozwolę sobie zostawić tą głowę z ramionami na wykresie dziennym, żebyśmy ją mieli. I tylko tutaj będzie nam się pokazywała. Natomiast na co jeszcze chciałem zwrócić uwagę, <clears throat> na niższy interwał, znaczy na tym jednodniowym interwale widzimy, że to nam się pokrywa idealnie z liquidity, które jest do zebrania. Tak, nie wybijamy nowego szczytu i schodzimy. No, jedna rzecz, która by była wówczas osiągnięta przez cenę, to by było wybicie 0,61 całego spadku i pokonanie tutaj wybicie z tego kanału górą, tak? Czyli pokazałoby nam to osłabienie tego trendu wzrostowego i wybijanie tego szczytu, no to jest, może tchnąć dużo nadziei w rynek, ponieważ wszyscy już będą bardzo byczo nastawieni i znowuż polecimy na te 48 tysięcy. Także ja patrzę tutaj w tą stronę, maksymalny zasięg podbicia niego jest tutaj ta płynność, tutaj ten przedział, ta strefa, ją też również zaznaczymy sobie na czerwono, żebyśmy mieli punkt, z którego spodziewam się spadków. Gdyby cena tam doszła po prostu, no jest taka możliwość po wybiciu z tego kanału. Widzimy teraz, że mamy średnią dwusetkę na D1. Wybiliśmy dwudziestkę, jesteśmy nad dwusetką. Jeżeli świeca dzienna zamknie się nad tą dwusetką i kolejna świeca będzie kontynuować, wybijamy z kanału i wybijamy, zamykamy się nad świecą dwusetką na interwale jednodniowym, także jest to sygnał dość mocny wzrostowy. Niemniej jednak bardzo dużo oporów przed nami. Tutaj mamy fair value gap do wypełnienia, tutaj mamy dolną strefę tej konsolidacji i jeżeli teraz byśmy sobie zmierzyli na interwale jednodniowym tą podbicie, to widzimy, że tutaj 0,51 mamy bardzo silny, 0,5 i 161 mamy bardzo silny opór, który może nam zatrzymać również te wzrosty. Tak, także obserwujemy tutaj, co się będzie działo. Jeżeli wybijamy z kanału, no to ten trend spadkowy nam się osłabia.
Tak to widzę na Bitcoinie. Przechodzimy sobie na Ethereum. Ethereum również bardzo ładnie wybiło. I tutaj na Ethereum spodziewałem się, momencik, zaraz tutaj się wczyta wykres. Doszliśmy do 1672 tego poziomu i tutaj dotarliśmy do strefy prospadkowej. Natomiast wybicie tego poziomu, no to dojście do 1735 i tutaj w tych rejonach bym się spodziewał tej reakcji podażowej. Natomiast jeszcze tutaj byśmy mogli sobie, o, jakby się ten wykres, mamy tutaj ten poziom, tą strefę, jako strefę prospadkową. Gdybyśmy tutaj stąd wybijali, mamy podwójny szczyt. Wcześniej też ta strefa była testowana. Niemniej jednak może dojść do jej wybicia, jeżeli Bitcoin będzie kontynuował wzrosty, no to tutaj możemy sobie zmierzyć 161 z tego ruchu i widzimy, że to jest 1736, także ta strefa tutaj w dalszym ciągu jest potwierdzona przez kolejne mierzenia jako strefa, z której może nastąpić odwrócenie. I teraz przejdźmy jeszcze do innych wykresów. Tutaj mamy wykres złota, nie, chodziło mi o złoto, tutaj teraz krypto. Robimy, także jeszcze tylko na tych wykresach omówimy sobie Bitcoina i Ethereum. Zrobimy to na interwale 4-godzinowym. Widzimy, że RSI już jest bardzo wysoko, Stochastic RSI również jest wysoko. I mamy tutaj dojście do poziomu, który może nam sugerować zejście ceny. Natomiast wybicie tego wierzchołka umocni nam jak gdyby ten trend wzrostowy. Niemniej jednak trzeba się przyglądać, czy nie pojawi nam się dywergencja, tak? Ponieważ tutaj widzieliśmy małą dywergencję na 4-godzinówce, niższy szczyt, wyższy szczyt, wyższy szczyt, niższy szczyt i od tego momentu pojawił się spadek. Także no, myślę, że ważny poziom do obserwacji. Wolumen, przepraszam, no, ten wolumen popytowy tutaj wcale nie jest aż tak silny. Także należy też na to zwrócić uwagę, że tego popytu nie ma aż tak dużego. Co prawda dopiero zaczęliśmy te wzrosty, niemniej jednak tutaj widzimy na tym wykresie z D1 formację klina zniżkującego. Jesteśmy przy jego górnej krawędzi na oporze.
który sobie wyznaczaliśmy. No i wybicie tego dna to target jest tutaj nawet 130, 160, 28 944. To są takie targety, które ja mam dla siebie z tego wybicia, które będę zagrywał. I na pewno część pozycji krótkich, długich, które mam od 24 800, 900, będę tam realizował i będę otwierał shorty. Także tak to widzę w tej chwili na Bitcoinie. Kolejnym potwierdzeniem tego poziomu, jeżeli byśmy sobie wymierzyli taki ruch trójfalowy ABC, mamy 28 880. I jeszcze jedno potwierdzenie z podobnego mierzenia, jeżeli to miałby być ruch trójfalowy w górę, również to nam wypada tutaj w tych okolicach 28 577. Także to jest taki poziom mocnego oporu. Mamy ZZB, mamy 0,61 całego spadku, także duża akumulacja tutaj tych mierzeń, które mogą nam utrzymać cenę prospadkowo. Ethereum. Na Ethereum mamy wyznaczony tutaj poziom. Mieliśmy 161, 0,61 zostało wybite, także możemy usunąć. Była reakcja, jednak pojawiła się większa siła. Tutaj mamy 0,61 i 0,38 na D1, także stąd spodziewam się zejścia jakiejś reakcji kolejnej cenowej. No mieliśmy tutaj już jedną reakcję, natomiast tutaj mamy kolejny test tej strefy. Jeżeli ona nam puści, no to myślę, że poziom 1737 jest jak najbardziej realny na ten moment. Możemy sobie jeszcze zmierzyć cały ten ruch spadkowy od szczytu do tego dołka. Tutaj nam wypada 0,61, 0,5 i tutaj kolejny poziom mamy taki klaster 0,382 i 161. Także też ważny poziom na D1, na szerszych mierzeniach. To jest tak, gdybyśmy pokonali ten poziom, na którym obecnie jesteśmy, no to myślę, że można spokojnie tutaj czekać na dojście w okolice 1724. Niemniej jednak ja obserwuję to, co się dzieje. Uważam, że to nie jest koniec tej korekty, że zejdziemy niżej, że zobaczymy <clears throat> niższe poziomy 1484, może nawet 1390. Niemniej jednak no, jest w tak długim spadku, jest czas odbicia i myślę, że Powrócimy do tego ruchu spadkowego. No chyba też, że pojawią się jakieś newsy, które wypchną tą cenę wysoko. Wiadomo, że mamy dużo ogłoszeń. Dzisiaj o 22 mamy też ogłoszenie, siedzenie Fed chyba jest. Nie pamiętam dokładnie, co to było, ale już zaraz zobaczymy. I tutaj można przemówienie prezesa Fed Powella o 22 naszego czasu. Także ta zmienność na pewno się jeszcze dzisiaj może pojawić na rynkach i warto uważać, tak? Zobaczymy, jak też zakończy się przesłuchanie w sprawie XRP. Także dużo, dużo wydarzeń, które mogą mieć wpływ na te wahnięcia ceny. Pamiętajcie jednak, że to są tylko i wyłącznie newsy, tak? Mierzenia i geometrie mówią swoje, także uważać na swoje pozycje. Tak to widzę wszystko na rynku kryptowalut odnośnie Ethereum i Bitcoina. Dalej pospadkowo testujemy strefy oporu na ten moment. No i ważne decyzje będą, jeżeli utracimy ten poziom 1736, 1725, no i również automatycznie będzie to kontynuacja ruchu wzrostowego na Bitcoinie. Życzę wszystkim udanego wieczoru. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, tylko wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Do usłyszenia, cześć.